Witam Państwa w poniedziałek 11 dnia czerwca. Dla rynków finansowych najistotniejszą informacją, jaką otrzymaliśmy, były doniesienia z Hiszpanii, gdzie mówi się o pomocy dla hiszpańskich banków, o ich dokapitalizowaniu. Stąd też już na otwarciu w niedzielę późnym wieczorem mieliśmy lukę wzrostową na parze euro-dolar, a także luki wzrostowe na rynkach giełdowych. Dzięki temu od strony technicznej notowania euro-dolara mogły dotrzeć do górnego ograniczenia w szerszym kanale spadkowym, o którym mówiliśmy w piątkowym komentarzu, i w okolicach poziomu 1,2670 właśnie to górne ograniczenie zostało przetestowane, skąd obserwujemy już istotne spadki. Notowania euro-dolara zmierzają w okolice 1,2520. A więc jak widzimy, jest to bardzo istotny opór dla tego rynku i spodziewalibyśmy się tutaj przedłużenia tej konsolidacji średnioterminowej, być może jeszcze test okolicy 1,2445, a następnie powrotu w okolicy 1,2670. Tak więc zdaje się, że ten trend horyzontalny dopiero nam się tutaj tworzy, aby później jeszcze kontynuować cały ruch spadkowy i zejść poniżej 1,23, gdyż od strony teorii fal Elliotta powinniśmy teraz tworzyć falę czwartą i właśnie z niej ten trend horyzontalny powinien wynikać. Ruch spadkowy na euro-dolarze wspiera także osłabienie złotego. To dolar dziś znacząco umacnia się do polskiej waluty. I tak za jednego dolara należało już zapłacić 3,43 zł, a na wykresie dziennym tejże pary walutowej możemy obserwować już potencjalne zakończenie czwartej fali korekcyjnej w całym ruchu wzrostowym. Wtedy też byłaby to korekta nieregularna i aktualnie możemy tworzyć już falę piątą, a więc poziom 3,50 mógłby być w średnim terminie jeszcze testowany na tym rynku. Oczywiście bardzo istotnym wsparciem pozostają okolice 3,35 zł za dolara. Warszawska giełda stosunkowo bardzo dobrze znosi te ostatnie spadki na euro-dolarze i tutaj cały czas znajdujemy się dość wysoko, a od strony technicznej taki ruch wspiera wyjście z wielodniowej konsolidacji górą i przełamanie poziomu 2078 punktów, a także wrócenie do głównego kanału spadkowego, czyli przekroczenie ponownie linii środkowej w tymże kanale, a także wyjście nad poziom 2145 punktów. Od strony oznaczeń znanych z teorii Elliotta aktualnie ten dynamiczny ruch wzrostowy powinien być falą trzecią, a więc po jej zakończeniu spodziewalibyśmy się jeszcze kilkudniowej korekty na fali czwartej i jeszcze jednej zwyżki jako fali piątej. Lokalne miejsce oporu, które jest dość wyraźnie zarysowane na tym wykresie, to okolice 2223 punktów. Natomiast na rynku surowcowym dość ciekawie wygląda rynek złota.
gdzie po teście linii trendu poprowadzonej po ostatnich lokalnych wierzchołkach na wykresie dziennym rozpoczęliśmy ponownie marsz na południe. Dodatkowo zakończyła się tutaj potencjalna korekta rozrysowana jako korekta prosta ABC. W związku z tym po ruchu korekcyjnym powinien przyjść impuls i w tym wypadku powinien być to impuls spadkowy, a więc niewykluczone, że zbliżymy się po raz kolejny do okolic bardzo silnego wsparcia 1526 dolarów za jedną uncję. Taki scenariusz może tylko zanegować oczywiście przełamanie tej wielokrotnie bronionej linii trendu spadkowego. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.